Za parę minut będzie koparkowy.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Czołem! Dziś o drenażu, czyli zagospodarowaniu i zorganizowaniu wód opadowych. W przypadku tej budowy drenaż wynika z projektu i będzie zwieńczony bodajże 10-metrowym zbiornikiem zakopanym na tyłach gdzieś w ogrodzie. Poprosiliśmy naszego etatowego koparkowego o obkopanie nam fundamentu mniej więcej do głębokości spodu ławy fundamentowej i użyliśmy do tego łyżki 60. Czas pracy koparki z operatorem kosztował inwestora 300 zł. Nie, nie ma żadnej logicznej ani ekonomicznej przyczyny przemawiającej za robieniem tego ręcznie.
Co mamy, Czesiu, dzisiaj? Drenaż cały przywieźliśmy, kupiliśmy.
No, drenaż elegancko, będziemy już mieli wszystko co pod ziemią, wszystkie rury wyprowadzone.
Mamy dwie studnie, 40 metrów rury, pewnie zabraknie tam 2-3 metrów, ale to sobie dokupimy. Wszystkie pokrywki, uszczelki. Kompletna instalacja do drenażu wokół tego 70-metrowego budynku kosztowała około 2000 zł. Oto nasz fundament. Zbiornik będzie w tym miejscu i doprowadzimy do niego ułożone z odpowiednim spadkiem rury drenarskie. Zamontujemy też dwie studnie w tych miejscach, a rury zaczniemy układać ze spadkiem od narożnika zaznaczonego strzałką. A na rurach drenarskich umieścimy trójniki do podpięcia w przyszłości rynien. No i niestety kawałek trzeba ręcznie. I nic tak nie rozgrzewa jak przekopanie pół metra sześciennego ziemi. Nie wszystko da się zrobić koparką. Doprowadzenie wykopu do ładu, wyznaczenie spadku i wyrównanie dna ułatwi późniejsze prace. Więc nawet jeżeli obsypiemy go 20 cm poniżej wieńca, to i tak mamy 1,20 m fundamentu zakopanego pod ziemią. Jest ok, policzone, tak jak ktoś tam napisał w komentarzu. I teraz to. <laughs> Gdzie jest Czesiu? Ach. Najgorsze, że nie poprosiłem koparkowego o zrobienie nam jakiegoś przejazdu. No i teraz wystarczy na luzaku rozwieźć wokół fundamentu te 12 ton kamieni. Nie jest tak źle, tylko najeździć się trzeba.
Dzień dobry bardzo.
Mam dla Ciebie niespodziankę.
Tak? Mianowicie jaką? Wow! Matko. Jest.
Czapka, której nikt od pół roku nie mógł zlokalizować, a okazało się, że została u mnie po naszym tym biznesowym spotkaniu w piątek po robocie, co nikt nie pamięta ustaleń za bardzo.
Długo ci zajęło, kurde, ten.
A leżała pod czapkami w przedpokoju. Do tego.
O, widzisz?
Tak się wziąłem za sprzątanie tych zimowych rzeczy, zaglądam, patrzę, mówię, kurde, czyje to jest?
Super.
Jedziemy do pracy.
Aż kurde miska się...
Oto nasz zestaw startowy. Mamy dwie studnie pełniące rolę wyczystek, dna do nich z uszczelkami i pokrywy, trójniki na rurę drenarską do wyprowadzenia pod rynny i mufy do nich. Cztery uszczelki między rurę drenarską a studnię oraz jedna FI 160 do studni pod odejście do zbiornika oraz korki zabezpieczające podejście na rynny przy zasypie. Zaczęliśmy od ułożenia kilkucentymetrowej podsypki z kamyków. Zadanie u nas o tyle utrudnione, że nie zadbaliśmy o utorowanie dojazdu do wykopu. Warto o tym pamiętać.
3 na 20. Grubości. Braciak, robota pełną parą dzisiaj. Jak pogoda jest, to problemu nie ma. No słucham instrukcji, co dalej? Ciągniemy tutaj teraz, tak? A nie, tam jest wyjście na studzienkę, rozumiem, tak?
Studzienki będą dwie. Jedna będzie tu, druga będzie tam.
No i super. Pozdrawiamy wszystkich. Alicja pozdrawiam, Weronika pozdrawiam, Karolinka pozdrawiam. No. Sandra pozdrawiam też, jak już wszystkich, to wszystkich.
Nasza rura. Podziurawiony plastikowy rdzeń owinięty włókniną.
Ostatnie poprawki z podsypką i można rozpocząć rozbijanie rury drenarskiej. Przygotowaliśmy studnię. Dno utrzymują pełniące rolę rozpórek zwykłe śruby. W wykopie zaznaczyłem szczyt i oś rury drenarskiej, a następnie odrysowałem uszczelkę i wyciąłem na nią otwór. Po zamontowaniu uszczelek nasza studnia trafia do wykopu. A tam dociąłem rurę drenarską i wcisnąłem ją w kołnierz. Następnym krokiem było zamontowanie trójników. Posłużą one w przyszłości jako gniazda do wpięcia rynien i odprowadzania deszczówki z dachu. Mufa posłuży do montażu przedłużki ponad zasyp ścian fundamentowych. A póki co zabezpieczamy trójniki zaślepką.
Tylko nie urwę, nie urwę.
Zasypujemy instalację. Czesiek, tytan pracy, krok po kroku pozbywa się 12-tonowej górki kamyków. Pilnujemy, żeby obsypka miała 10-15 cm wokół rur, a gotowe i wyrównane odcinki przykrywamy włókniną. Nikt nie wie, z jak odległej galaktyki pochodzi. Wiadomo jedno, przejedzie każdą, nawet nieprzejezdną pryzmę Ziemi. Kurde Czesiek.
No i to, co robiliśmy z drugiej strony, czyli to. Czekaj. Pięknie. <laughs> Wypadek na budowie. <laughs> Czesiek w rowie. Żeby obie studnie od strony ogrodu były rozmieszczone w miarę symetrycznie, konieczne było użycie łopaty. W międzyczasie asekurowałem transport obsypki. To nam w sumie niepotrzebne, policzymy sobie to po fundamencie. Nie ma to przez to skakać, poradzimy sobie.
Trzymaj kamerę.
Z drugą studnią analogicznie jak z pierwszą. Wyznaczyć, wyciąć, obsadzić, zamontować i obsypać.
Jednak może trochę za dużo. Wyjmę to i zetnę, bo teraz będzie to blokować dostęp, żeby tam ewentualnie wybierać jakieś zanieczyszczenia. Trochę za długie. I po przycięciu jest tak.
Pozostało rozciągnąć włókninę zabezpieczającą drenaż z góry. Zamontowałem odejście do zbiornika Lite FI 160. Można było zacząć obsypywać ostatni fragment drenażu. Pilnowałem, żeby bednarka obsypana była ziemią, a nie żwirem. Drenaż zrobiliśmy na bogato. Obsypane wręcz podręcznikowo warstwą 10-15 cm kamyków. Użyliśmy około 16 ton obsypki. Na koniec pozostały nam prace porządkowe. Ułożenie włókniny, zamontowanie przyłączy pod rynny i uzupełnienie ubytków folii kubełkowej.
Teraz tutaj rzeźba.
Tak, zakryłem jeden z przepustów. Dostaniemy się do niego od środka jeszcze przed zasypem i przebijemy na zewnątrz.
No i przyszła wiosna. I jak przyszła wiosna, no to wiadomo, musiała nas czymś przywitać. Jak nie śnieg, jak nie woda, to deszcz, kurde. Dlatego u mnie na budowie tam dzisiaj całą noc pracowali, bo chyba wyczuli sprawę, że od poniedziałku ma znowu przyjść ochłodzenie i deszcze mają padać. To robili teraz 2 dni pod rząd, cały czas się lampy paliły i chyba dniami i nocami robili, żeby terminu dotrzymać.
Kiedy pytają mnie, odpowiadam.
I jeszcze z cyklu, kiedy pytają mnie, odpowiadam. Poruszyliście temat izolacji fundamentowej od środka. Oczywiście można by to izolować masami KMB, ba, można by kleić nawet stropian, ale czy to jest logicznie i ekonomicznie uzasadnione? Oto dno naszego wykopu. Wylaliśmy ławy fundamentowe i przykryliśmy je dobrej jakości papą. Postawiliśmy na tym ściany fundamentowe, które starannie pokryliśmy z zewnątrz masami KMB, na które przykleiliśmy XPS-a, zabezpieczając go folią kubełkową. Teraz to zasypiemy, ponownie zaizolujemy poziomo folią i papą, wylejemy podłogę na gruncie, na to przyjdą ściany, dach i niech sobie pada do woli. Zwłaszcza, że mamy drenaż w porządnej obsypce. Skąd miałaby się wziąć w środku woda? A zwłaszcza w ilościach, które usprawiedliwiałyby inwestowanie w izolację? Pomijam już fakt, że zdecydowana większość budów to sam dysperbit. No ale idźmy dalej. Jeśli izolować od środka, to może też pójść w ocieplenie. Wydawałoby się, że dodatkowa warstwa stropianu jest uzasadniona. No ale czy oby na pewno? Szukając informacji w internecie, trafiłem na kanał U siebie w domu. Link w opisie. Twórcy kanału pokusili się o przeprowadzenie analizy zasadności dodatkowej warstwy termoizolacji i w oparciu o szereg danych obliczyli przy użyciu metod komputerowych nasz model. Przedstawmy to graficznie. Po lewej stronie ekranu ściana fundamentowa ocieplona od zewnątrz, a po prawej stronie ściana fundamentowa ocieplona obustronnie. Oto przebieg izoterm w obu przypadkach i dla lepszego zobrazowania izotermy w kolorze. Znajdźcie różnicę. A jeśli chcecie się tym wykresom przyjrzeć dokładniej, to polecam zapauzować albo jeszcze lepiej udać się do źródła, na blog twórców kanału U siebie w domu. Link w opisie. I tyle na dzisiaj. Bierzemy się za zasypywanie fundamentów i siadam składać kolejny odcinek. Tym razem uziom otokowy. Cześć!
Sam buduję dom. Bez kredytu.